Papieża Jana Pawła II. Nigdy jeden naród nie może rozwijać się za cenę drugiego, za cenę jego uzależnienia, podboju, zniewolenia, za cenę jego eksploatacji, za cenę jego śmierci.
Mięciutka poduszka, sen błogi, wtem matki krzyk rozpaczliwy. Synku mój, wstawaj do drogi, wywożą nas na Sybir.
Kto wiedział, dokąd ich wiozą? Kto wiedział, jakie warunki stworzą? Kto wiedział o zimnej otchłani i kto wiedział o tym, że nie będą sami? Kto wiedział o płaczu matuli? Kto wiedział, że głód ich tak skuli? Kto wiedział, że ich tak zmylą? Kto wiedział, że niektórzy przeżyją?
Zesłańcom pomagała przetrwać wiara w Boga. Polscy zesłańcy zawsze pamiętali o ojczyźnie. Pisze o tym w książce Żywi i umarli Gustaw Herling-Grudziński. Byli to ludzie tak niestrudzeni w wysiłku myślenia o Polsce, tak pięknej i wewnętrznej swej jakiejś prawości i żarliwości uczuć, tak szlachetni w nędzy i nieszczęściu.
Po 6 latach poniewierki, głodu, ciężkiej pracy wracamy wreszcie do wypłakanej, wyśnionej ojczyzny. Znowu w bydlęcych wagonach, w ciasnocie, stłoczonej do granic możliwości, często głodni i wyczerpani, ale radośni i szczęśliwi. Mówimy sobie nic to wobec szczęścia, jakie nas spotkało.
Modlitwa i miłość do ojczyzny pozwalały Sybirakom zachować człowieczeństwo. Postawa otwartości podnosiła ich na duchu. Mamy moralny obowiązek pamiętać o tych, którzy stracili życie, którzy przeszli przez piekło zesłania.
Nie wolno nam zapominać więzień i łagrów sowieckich, zagłady Żydów, niemieckich obozów śmierci, mordu katyńskiego, a także gorzkiej prawdy o degradacji człowieka, kata i ofiary.
Jesteśmy Polakami. To nasza historia, więc to takie proste. Musimy wiedzieć, musimy mówić, musimy pamiętać. Kwiaty z tamtych lat, czas zatarł ślad. Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Każda z dziewcząt wzięła kwiat. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak?
Gdzie dziewczęta z tamtych lat, jak te kwiaty? Gdzie dziewczęta z tamtych lat, czas zatarł ślad. Gdzie dziewczęta z tamtych lat, za chłopcami poszły w świat. Gdzie żołnierze z tamtych lat? No gdzie w polu krzyża znak? Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak?
Polskę, aby przywołać pamięć obrońców ojczyzny oraz cierpienia i śmierć tysięcy mieszkańców Kresów Wschodnich. Wzywam obrońców Pińska, Baranowicz, Łunińca, Czortkowa, Husiatynia, Sarn, Tarnopola i Równego oraz pogranicznych rubieży nad Dzisną, Szczarą, Niemnem, Piną, Prypecią i Zbruczem, którzy polegli w nierównym boju z sowieckim agresorem. Wołam żołnierzy Korpusu Ochrony Pogranicza, Samodzielnej Grupy Operacyjnej Polesie, marynarzy Flotylli Pińskiej, którzy polegli w obronie ojczyzny na Kresach. Stańcie do apelu! Polegli na polu chwały! Przywołuję młodzież gimnazjalną i studencką oraz harcerzy i junaków, którzy oddali życie w obronie rodzinnych miast Grodna, Wilna i Lwowa. Stańcie do apelu!
Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwo! Ładuj! Salwo! Ładuj! Salwo!
Sybiraków w Gaworzycach. Orkiestrze Zakładowej Huty Miedzi Głogów, wszystkim delegacjom, komendantowi Komendy Powiatowej Policji, kapłanom sprawującym msze święte, uczniom Gimnazjum nr 2 oraz wszystkim, którzy pomogli w organizacji uroczystości. Szanowni Państwo, uroczystości z okazji 77. rocznicy napaści Związku Radzieckiego na Polskę dobiegają końca. Poczty sztandarowe proszę wyprowadzić.
Zobacz, idą. Ale bo jak wezmę ten, no to auta.